Co pani opowiada?
Antysemityzmu na stadionach?
Bzdury. Na stadionach naszych stadionach się promuje ideologie rasistowskie.
Ile było takich sytuacji? Ile było takich sytuacji? Oczywiście, oczywiście, że były takie sytuacje.
Co pani opowiada?
To musi boleć. Donald Tusk próbował się kreować na takiego ostrożnego kibica. Wiecie, tak bez przesady. Coś tam poharata w gałę, czasem pomacha flagą Lechii Gdańsk, zjawi się raz na jakiś czas na meczu. Ale wszystko to z zachowaniem dystansu, by nie zepsuć sobie PR-u tego salonowego, europejskiego, uśmiechniętego dziadka. Jak widzicie, nie wyszło, ponieważ kibice są chyba najbardziej przeciwną tej władzy grupą społeczną i wybuchł kolejny protest przeciwko Tuskowi z ich strony. Jesteście na kanale u Wujasa Kto Wygrał, więc pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę oraz suba i bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Słowo kibic nie kojarzy się ostatnio szczególnie dobrze, głównie dlatego, że obecna władza przedstawia każde niezadowolenie tej grupy jako atak zacofanych kiboli, którzy na dodatek pewnie kochają Rosję. Zresztą według obecnej władzy nie tylko kibice tak mają. Pamiętacie protesty górników? Albo jeszcze wcześniejsze rolników?
My, rolnicy województwa opolskiego, właśnie wyruszamy na protest do Warszawy. Jest nas około 30, dojedzie do nas jeszcze Oleśnica województwa dolnośląskiego, więc jest nas sporo. Oby każdy powiat i każde województwo wystawiło swoją delegację i obyśmy się stawili licznie w Warszawie. Francuzi i Belgowie mogli protestować w Brukseli, mogli wjechać traktorami do miasta. Nam niestety to jest powoli uniemożliwiane, ale zrobimy wszystko, aby wyrazić jasno swój sprzeciw. Nie dla umowy Mercosur, nie dla liberalizacji handlu z Ukrainą.
Kiedy ich marsze i blokady stały się dla władzy niewygodne, na miejscu pojawiły się oskarżenia o prorosyjskość i zwarte oddziały policji. Oczywiście tylko odpowiadały na prowokacje. No ale to już jest klasyk tuskowej władzy. Każdy, kto się sprzeciwia, usłyszy, że ich protesty są inspirowane przez Rosję, że to chuligani i prowokatorzy. Dla obecnej władzy hołotą jest każdy, kto śmie się sprzeciwić. Czy to kibic na stadionie, górnik na Śląsku, czy rolnik pod Warszawą. Ostatnio to samo usłyszeli kibice, którzy po ogólnopolskiej patriotycznej pielgrzymce kibiców na Jasną Górę skandowali: Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Nic specjalnie nowego.
Oczywiście od razu pojawiła się nagonka w mediach i oskarżenia o wszystko, co możliwe. Bydło coś tam wyje, ruskie psy. To uderza w sam środek starannie budowanego wizerunku. Donald Tusk, który tak bardzo chciałby być postrzegany jako swój chłop, fan sportu i człowiek dialogu, nagle zderza się ze ścianą, której nie da się przypudrować marketingowym uśmiechem. Bo jak tu pogodzić wizerunek nowoczesnego, europejskiego lidera z faktem, że tak ogromna grupa społeczna po prostu go nie znosi? Rozwiązanie władzy jest od lat to samo – stygmatyzacja. Jeśli nie jesteś z nami, to nie jesteś zwykłym obywatelem, ale elementem podejrzanym, wichrzycielem, a najlepiej sługusem obcej potęgi. Bo wiecie, to jest bardzo ciekawy mechanizm władzy. Kiedy protestują studenci za Tuska, to obywatele broniący demokracji. Kiedy protestują przeciwko Tuskowi, to chuligani i ruskie trolle. Kiedy blokują ulice zwolennicy KOD, to obrona wartości europejskich. Kiedy blokują traktory rolnicy, to sabotaż gospodarki i rosyjska prowokacja. Efekt tego jest taki, że nikt już nie wierzy w Tuska słodkiego dziadka i miłego kibica. Ostatnim razem zresztą, jak pojawił się na stadionie, to prawie że musiał uciekać przed tłumem polskich kibiców, którzy specjalnie za nim chyba nie przepadają. Bo Tusk ma taki problem, że on naprawdę nie jest jednym z nas. On próbuje, stara się, robi te wszystkie teatrzyki, czasem flagą machnie, czasem jakąś czapkę założy, ale ludzie to czują i kibice to doskonale widzą. Oni nie dają się nabrać na te wszystkie zagrywki PR-owe. Co najgorsze dla Tuska, oni nie boją się tego powiedzieć głośno. Na stadionie nie ma poprawności politycznej, jest autentyczna, surowa reakcja. Dlatego ta scena go tak boli, bo Tusk nie może tego przeklikać. Nie może tego usunąć jak niewygodnego tweeta, nie może zablokować ludzi jak konta na Xie. Musi usiąść i znosić, jak tysiące ludzi wykrzykuje, co o nim myślą. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że elity same nie potrafią zrozumieć, skąd bierze się ta niechęć do nich. Sami sobie tę sytuację zgotowali. Gdyby nie byli tacy aroganccy, gdyby nie lekceważyli ludzi, gdyby nie próbowali wciskać wszystkim, że ich interes jest najmniej ważny i jest populizmem, to reakcja obronna nie byłaby tak silna. Ale przecież oni tego nie widzą. Dla nich problem nigdy nie leży po ich stronie. Problem to zawsze ci inni, ci niecywilizowani, ci niewyedukowani, ci, którzy nie rozumieją. I to jest właśnie sedno sprawy. Tusk i cała ta otaczająca go ekipa Zamknęli się w takiej bańce, w której wszyscy myślą tak samo, klaskają sobie nawzajem i przekonują się, że mają rację. A jak ktoś im powie, że może jednak coś robią nie tak, no to przecież to nie może być prawda. To musi być rosyjska propaganda albo atakują ich ci źli ludzie. To jest klasyczny przykład oderwania od rzeczywistości. Oni naprawdę wierzą w te swoje narracje. Wierzą, że jak nagrają wyreżyserowany filmik na TikToka, to wszystkim przejdzie. Że jak zrobią sobie zdjęcie w koszulce klubowej, to kibice od razu zapomną o wszystkich ich działaniach i powiedzą: o, patrzcie, nasz Donald, taki sportowy. Też bym poharatał w gałę. Dla nich marketing to wszystko. Dobry PR, ładne zdjęcie, odpowiednio sformułowany komunikat. I problem powinien zniknąć.
Czas znowu zdjąć buty z kołka, ale nie, nie bójcie się, nie wracam do kariery piłkarskiej. Te złote korki, nówki sztuki nieśmigane, to jest prezent od moich przyjaciół, dla mnie bardzo cenny i dlatego postanowiłem przekazać te złote korki na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ale to nie wszystko. Ten, kto wylicytuje te korki, usiądzie razem ze mną w tej sali, w tym fotelu, gdzie siedzieli kiedyś Obama, książę Karol, dzisiaj król, premier Trudeau, jeszcze bez Katy Perry, prezydent Macron. Wypijemy kawę, będą ciastka i porozmawiamy.
Ale realne życie nie funkcjonuje według zasad kampanii reklamowej. Ludzie nie są produktem do sprzedania, a autentyczne emocje nie znikają po przeczytaniu dobrze napisanego tweeta. One buzują w miarę jak coraz więcej ludzi zauważa, że nasi rządzący nie reprezentują nas, tylko siebie. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Jak już to zrobicie, to pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę oraz suba. Byliście u Wujasa na kanale. Ja się tymczasem już z wami żegnam, ale spokojnie, widzimy się niedługo. Narka!